Porozmawiajmy o czymś, czego prawdopodobnie już doświadczyłeś, ale wolałbyś nie mówić o tym. Prawda jest taka, że kiedy wszechświat decyduje o oddzieleniu cię od kogoś, robi to w sposób tak oczywisty, że aż trudno się do tego przyznać. A jeśli boli, to dlatego, że wciąż opierasz się czemuś, co już zostało postanowione. Najsmutniejsze jest to, że te znaki były widoczne cały czas. Ignorowałeś je, usprawiedliwiałeś, kurczowo trzymałeś się myśli, że wszystko się zmieni. Ale teraz, po tylu przejściach i zniszczeniach, zaczynasz się zastanawiać, czy to wszystko nie jest po prostu zbiegiem okoliczności. Twoje ciało wie o tym wcześniej niż ty. Czujesz to, wyrażasz to, ale twój umysł, zawsze tak arogancki, próbuje wszystko racjonalizować. Zadałbym ci pytanie, ile razy czułeś niepokój w obecności tej osoby bez wyraźnego powodu? Jak często zauważasz, że zamiast pokoju taki związek generuje napięcie? Czy nie wydaje ci się dziwne, że twój oddech zmienia się, gdy jesteś w pobliżu, że pojawia się bezsenność, że twój żołądek się zaciska lub boli, jakby coś w środku ciebie krzyczało, że to nie dla ciebie? Ale ty nie słuchałeś. I nikt nie chce przyznać, że to, czego pragnie najbardziej, jest właśnie tym, co go najbardziej niszczy. Chcesz wiedzieć, co naprawdę się dzieje, kiedy wszechświat nie chce, żebyś był z kimś? Posłuchaj tego. Po pierwsze, wszystko zaczyna się od małych znaków. Złe uczucie, które ignorujesz, słowa, które nie pasują, bliscy ludzie, którzy cię ostrzegają, ale których ty decydujesz się nazwać zazdrosnymi lub przesadzonymi. Jeszcze o tym nie wiesz, ale w tej chwili wszechświat już przechyla szalę w innym kierunku. Potem pojawiają się przeszkody. Plany, które nie dochodzą do skutku, rozmowy, które wydają się wymuszone, nieporozumienia, które pojawiają się znikąd. Odnosisz wrażenie, że każda próba zbliżenia się do tej osoby wymaga nadludzkiego wysiłku, jakby coś niewidzialnego próbowało was od siebie oddzielić. A co najgorsze, twoja energia się wyczerpała. Zaczyna się zauważać, że ta osoba już cię nie napędza, ale wyczerpuje. Już nie czujesz się sobą. Twój blask blednie, śmiejesz się rzadziej, twoja motywacja zanika. Jeśli dotarłeś do tego momentu, jeśli czujesz, że się z tym utożsamiasz, powiem ci brutalną prawdę. To nie jest miłość, to opór. Trzymałeś się historii, która nie jest dla ciebie. Pomyliłeś intensywność z przeznaczeniem. Wierzyłeś, że im trudniejszy związek, tym więcej jest wart. Ale miłość nie jest wojną. Nie chodzi o przetrwanie wśród ruin, ale o płynięcie. A jeśli wszechświat robi wszystko, żeby oddzielić cię od kogoś, dlaczego wciąż walczysz o to, żeby zostać?
I tu pojawia się najtrudniejsza część. Wszechświat nie tylko cię ostrzega, on cię do tego zmusza. Jeśli nie posłuchasz subtelnych znaków, otrzymasz brutalną nauczkę. Wypadek, zdradę, wyczerpanie emocjonalne tak wielkie, że poczujesz, że nie możesz już tego znieść. Ponieważ? Bo jeśli trzymasz się tego, co nie jest dla ciebie, życie zrobi wszystko, żeby cię złamać, aż to zrozumiesz. To nie jest kara, to przekierowanie. I wiem, że to boli. Boli, gdy trzeba przyznać, że ta osoba nie była dla ciebie. Boli, gdy trzeba porzucić myśl o tym, co mogłoby być. Ale powiedz mi, co boli bardziej. Zaakceptować prawdę teraz, czy nadal ją ignorować, aż szkody staną się nieodwracalne? Czy naprawdę czujesz spokój w kontakcie z tą osobą? Jeśli odpowiedź nie brzmi jednoznacznie tak, to już ją masz, a wybór należy do ciebie. Czy słuchasz wszechświata teraz, czy czekasz, aż zrobi to za ciebie? I uwierz mi, gdy wszechświat interweniuje, nigdy nie jest to łagodne. Najpierw szepcze ci lekki dyskomfort, dziwne uczucie w klatce piersiowej, coś, czego nie potrafisz wyjaśnić, ale to tam jest. Uczucie, drobny szczegół, który ignorujesz. A potem to cię popycha. Bezsensowne kłótnie, oczywiste znaki, coraz większe przeszkody, które uniemożliwiają ci dalszy rozwój relacji z tą osobą. Jeśli jednak nadal nie będziesz słuchać, wszechświat nie będzie miał innego wyjścia, jak cię wykorzenić. Oto najważniejsze pytanie, które musisz sobie teraz zadać. Czy widziałeś kiedyś kogoś, kto kurczowo trzymał się historii, która już dawno upadła? To jest tragiczne. Trzymają się, dopóki nic nie zostanie, dopóki miłość nie zgnije, dopóki zużycie i zniszczenia nie staną się tak brutalne, że nie będą nawet rozpoznawać siebie w lustrze. A najgorsze jest to, że ty sam możesz znaleźć się w takiej sytuacji. Wszechświat nie chce, abyś znalazł się w miejscu, w którym tracisz swoją istotę. On nie chce, żebyś tkwiła w związku, w którym wątpisz w siebie, żyjesz w strachu, a intuicja podpowiada ci, że coś jest nie tak, ale ty idziesz dalej, bo wierzysz, że walka to słuszna decyzja. Ale tak nie jest. Nie zawsze bitwy są przeznaczone do wygrania, ponieważ po prostu nigdy nie miały zostać stoczone. Ale nie tylko wszechświat cię ostrzega, robi to również twoje ciało. Wszystko zaczyna się od drobnych sygnałów ostrzegawczych, niewyjaśnionych bólów głowy, bezsenności, niewytłumaczalnego zmęczenia, uczucia, że przebywanie z tą osobą nie dodaje ci energii, lecz ją ci odbiera. Czujesz ucisk w żołądku, kiedy otrzymujesz od niego wiadomość, twój oddech zmienia się, kiedy jesteś blisko niego, a co najgorsze, twój umysł wypełnia się hałasem. Ponieważ miłość nie powinna być wewnętrzną wojną, nie musisz każdego dnia przekonywać siebie, że warto. Jeśli coś jest dla ciebie, to płynie. A jeśli nie, wszechświat postawi każdą możliwą barierę, aż w końcu zrozumiesz, o co chodzi.
Ale oto najgorsze. Ludzie są uparci. Przywiązujemy się, wierzymy, że wiemy więcej niż życie, że możemy zmienić drugą osobę, że jeśli wystarczająco się postaramy, wszystko się poprawi. Okłamujemy samych siebie, oszukujemy samych siebie i w efekcie sami siebie niszczymy. Wtedy wszechświat zmienia swoją strategię. Zaczyna usuwać wszystko, co wiąże cię z tym związkiem. Ludzie, chwile, a nawet okazje. Coraz trudniej jest utrzymać to, co niezrównoważone. A jeśli nadal będziesz stawiać opór, to zgubisz siebie. To właśnie tutaj cios staje się najmocniejszy. Stajesz się kimś, kogo nie rozpoznajesz. Tracisz spokój, energię i światło. Stajesz się wersją siebie, której nawet nie lubisz. A jednak nadal tam jesteś, ponieważ strach przed puszczeniem jest większy niż rzeczywistość tego, czego doświadczasz. Ale powiedz mi coś. Czy naprawdę uważasz, że to jest miłość? Miłość nie sprawia, że czujesz się, jakbyś chodził po potłuczonym szkle. Nie powoduje ciągłego niepokoju. Nie sprawia, że podważasz swoją wartość i stajesz się zależny od kogoś, kto nie jest skłonny dać ci tego, czego potrzebujesz. A jeśli wszechświat dał ci już wystarczająco dużo dowodów na to, że go nie ma, to na co czekasz, żeby odejść? Bo oto najbrutalniejsza część tego wszystkiego. Im dłużej trzymasz się tego, co nie jest dla ciebie, tym bardziej oddalasz się od tego, co naprawdę do ciebie należy. Zostałeś uwięziony w historii, która nigdy nie miała być twoja. A najstraszniejsze jest to, że podczas gdy ty wciąż tam jesteś, gubiąc się w związku, który tylko cię rani, osoba, z którą naprawdę mógłbyś coś zbudować, wciąż czeka na ciebie na innej drodze. Ale nie zobaczysz tego, dopóki nie puścisz, dopóki nie pozwolisz sobie posłuchać, dopóki nie przestaniesz upierać się przy miłości, która już umarła. Ponieważ wszechświat nie chce widzieć twojego cierpienia. Ale jeśli zdecydujesz się to zignorować, to nauczysz się tego w bolesny sposób. Nie dlatego, że wszechświat jest okrutny, ale dlatego, że czasami to jedyny sposób, w jaki możemy go zrozumieć. Zostawiam was zatem z jedynym pytaniem, które naprawdę ma znaczenie. Czy będziecie nadal ignorować znaki, czy coś z tym zrobicie? Ponieważ prawda jest taka, wszechświat zawsze daje ci wybór, ale nigdy nie zmusi cię do jego podjęcia. Możesz tkwić w niekończącym się cyklu zużycia i zniszczenia, walcząc z czymś, co i tak jest skazane na zniszczenie, albo możesz odważyć się to odpuścić. Ale odpuszczenie nie jest łatwe. Nigdy tak nie jest, bo kiedy w końcu decydujesz się odejść od tego, co nie jest dla ciebie, zapada cisza. I w tej ciszy stajesz twarzą w twarz z najtrudniejszą prawdą ze wszystkich. Marnujesz czas na coś, co nigdy nie zadziała. I to boli. Boli przyznanie się do błędu. Boli, gdy trzeba przyznać, że cały ten wysiłek, miłość i możliwości nie wystarczyły.
Ale chcesz poznać coś bardziej bolesnego. Pozostawanie w miejscu, w którym wiesz, że nie jesteś szczęśliwy. Bo ostatecznie czas, który marnujesz na trzymanie się czegoś, co nie jest dla ciebie, nigdy nie wraca. I tu zaczyna się najciekawsza część. Kiedy w końcu decydujesz się odpuścić, kiedy poddajesz się nieuniknionemu i przestajesz wymuszać, dzieje się coś niemal magicznego. Twoje życie się zmienia. Twoje wyższe ja to głębsze połączenie. To, co kiedyś było zamieszaniem, staje się jasnością. To, co kiedyś wydawało się wyrokiem, zamienia się w wolność. Wraca ci energia, umysł się uspokaja i zaczynasz widzieć to, co wcześniej było niewyraźne. Bo jeśli trzymasz się tego, co nie jest dla ciebie, stajesz się ślepy. Nie potrafisz patrzeć poza ten związek, tę osobę, tę historię, która twoim zdaniem powinna być twoja. Ale kiedy puścisz, wszystko wraca na swoje miejsce. I nie zrozumcie mnie źle. Nie oznacza to, że ból od razu ustąpi. Nie oznacza to, że następnego dnia obudzisz się bez uczucia pustki w piersi, ale z każdym dniem będzie bolało mniej. Z każdym dniem będzie coraz łatwiej, aż pewnego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy, zdasz sobie sprawę, że już nie myślisz o tej osobie, że ona już na ciebie nie wpływa, że odzyskałeś to, co uważałeś za utracone, swój spokój. I w tym właśnie momencie zdarza się coś najbardziej nieoczekiwanego. Życie obdarza cię czymś nowym. Człowiek, szansa, przeznaczenie, które zupełnie różni się od tego, którego się kurczowo trzymałeś, ale które nagle nabiera większego sensu niż wszystko, czego doświadczyłeś wcześniej. Bo kiedy odpuszczasz to, co nie jest dla ciebie, tworzysz przestrzeń dla tego, co jest. Ale rozumieją to tylko odważni ci, którzy odważą się odpuścić, zanim życie ich do tego zmusi. A ty co zamierzasz zrobić? Czy zamierzasz zostać w miejscu, w którym wiesz, że nie jest dla ciebie odpowiednie, czy też przejmiesz kontrolę i otworzysz się na to, co naprawdę jest dla ciebie przeznaczone? Napisz w komentarzu, chcę cię przeczytać. A jeśli dotarłeś aż tutaj, chcę, żebyś napisał w komentarzu ufam znakom wszechświata. Bo w końcu wszystko jest na swoim miejscu, trzeba się tylko nauczyć słuchać. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli poczułeś, że to jest właśnie to, co potrzebujesz usłyszeć, zasubskrybuj, ponieważ to są prawdy, których nikt ci nie mówi, ale które musisz znać. Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętaj, tego, co jest dla ciebie, nigdy nie będziesz musiał robić na siłę.